Cześć wszystkim, środa, czyli dzień mechaniki dla laika, a tak naprawdę druga część elektryka dla laika, która bardzo dobrze jak na ostatnie czasy YouTube'a i zamieszań i niepopularności mechanik pojazdowych się przyjęła. W dzisiejszym odcinku krótko zwięźlej na temat, odcinek o... Ostatnio było o lutowaniu, to teraz będzie o wykańczaniu przewodów i zarabianiu, i po co, i czemu, i dlaczego, i jak to można robić. I oczywiście do wszystkiego potrzebne są narzędzia i bez tego nie ruszymy. I dobrze wiecie o tym, że no można mieć nożyk i nożykiem sobie kabel iskać, a można kupić za kilkadziesiąt złotych coś takiego, jak mam tu na stole, i już w profesjonalny sposób obrabiać. Natomiast w związku z tym, że ta seria mi się podoba i że robię cały czas te środy już od zeszłego roku, Stasiu, robimy, e, dla Was mam taką małą, o, przyjemność. Przez wszystkie trzy odcinki pojawi się w programie bardzo wiele rzeczy. Pojawią się takie zarabiarki do przewodów, mm, bardzo proste elementy diagnostyczne, czy w ogóle płynie prąd, a jak już płynie, to jakiej mocy, a jak chciałbyś wiedzieć co z akumulatorem, to byś mógł sprawdzić, a potem ewentualnie jakimś dobrym zestawem polutować sobie przewody, czyli takich rzeczy tutaj za kilkaset złotych. Co wy byście powiedzieli na to, żebym rozdał wam to w tradycyjnym, lightowym konkursie? Nie jest to wypasiona bryka za setki tysięcy, ale stary, dobry, klasyczny konkurs. Czyli właśnie, żeby go wygrać, wystarczy, że udostępnisz ten film na Facebooku, a w komentarzu pod filmem napiszesz, dlaczego to ty powinieneś wygrać ten zestaw.
Dlaczego?
I zaczynaj zdanie od dlaczego to ja. I w następnym odcinku kończącym tą serię podam na początku, kto zgarnia zestaw za e, tysiąc parę złotych, a dwa pozostałe miejsca będą jakimiś mniejszymi nagrodami pocieszenia, typu chociażby lutownica albo jakiś tester. Pasuje Wam, pasuje, kciuk w górę, kciuk w górę, kciuk w górę, kciuk w górę e, i udostępniajcie. Dobra, lecimy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o połączenia przewodów, mogę ono, mogą one wynikać z różnego e, rodzaju problemów, dlatego że mamy jakiś upgrade, który chcemy zastosować, chcemy tymczasowo obejść problem i musimy zastosować połączenie przewodów na zasadzie, żeby móc je rozpinać, albo sami zakańczamy przewody, ponieważ robiliśmy car audio i chcemy to zrobić w sposób czysty i klarowny. Zatem takie urządzenie, jak Wam pokazałem, czyli taka zarabiarka, i to już naprawdę, jakiej firmy by nie była, jest bardzo fajnym urządzeniem, bo jest to wielofunkcyjne urządzenie i po prostu w sposób profesjonalny pozwala nam zarabiać przewody, a tak naprawdę może nie tyle co zarabiać, tyle co obierać przewody. Więc zobaczcie w ogóle, jak to fajnie działa. Tutaj mamy możliwość regulacji o, wysokości. Tu mamy możliwość długości regulacji, czyli jak daleko ma nam obrać ten przewód. Wkładamy sobie przewód, to tylko jest taki element pokazowy. O, jedne ząbki nam tu chwytają drugie obierają. O. I przewód jest obrany tak jak należy. W następnej kolejności bardzo ważna rzecz. Taki zestaw tutaj, który mam na stole, jest fajny, multifunkcjonalny, ponieważ posiada wiele złączek, końcówek i tak dalej. I kiedy chcemy zrobić obejście na zasadzie mieć po prostu przewód połączony, bo chcemy go móc rozpinać, a nie mogliśmy go wcześniej móc, móc rozpinać, możemy zrobić bardzo proste złączenie na zasadzie wtyczek. Damska, męska, żeńska, męska. Tak będzie profesjonalnie. I wtedy już na obrobiony przewód w bardzo prosty sposób bierzemy sobie, wkładamy przewód tak jak jest, o, i po prostu dzięki takiemu urządzeniu zagniatamy. W tym momencie tworzy nam się tak zwane stałe połączenie. Oczywiście można by to zlutować, ale to połączenie jest bardzo trwałe. O, widzicie? Teraz należy odpowiednio dobierać długości przewodów, czyli odpowiednio mało skracać na taki konektorek, ale do czego dążę? Mamy też od razu obcinaczkę. Widzicie, jakie to jest proste? Teraz znowu wkładam sobie przewód. O, ciut dalej. Proszę. Skręcam, ciach. Biorę końcówkę drugą, wsuwam i proszę, zagniatam. Tym sposobem z jednego przewodu zrobiły nam się dwa z możliwością połączenia. Proszę. O. I mamy połączenie przewodów. Kiedy potrzebujemy je rozpiąć, są rozpięte. Nie wiem, sytuacja hipotetyczna, która czeka na rozwiązanie. Ostatnio zresztą na patencie gdzieś zrobiona. Nie możecie albo nie macie pieniędzy na to, żeby wymienić jakiś element i na przykład chcecie na szybko naprawić na daną chwilę sytuację pod tytułem ostatnio u mojego, no powiedzmy u kogoś ode mnie z rodziny, za-, zacinał się wentylator na tej zasadzie, że po wyłączeniu stacyjki nadal wentylator pracował i pracował do samego rana, aż nie rozładował akumulatora. No to na szybko można byłoby to w ten sposób naprawić, tak? Ponieważ nie mamy jak zdiagnozować, nie mamy gdzie dojechać, nie chcemy wyładować akumulatora, nie chcemy co chwila ściągać klemy, albo nie mamy pieniędzy, żeby to zrobić. No to mając taki zestaw, możemy w bardzo prosty sposób coś połączyć, coś naprawić. To są takie rzeczy tymczasowo doraźne. Ale już w przypadku chociażby zrobienia przewodów czy robienia zestawów do car audio, to już takie rzeczy, bo bardzo często jest tak, że przy car audio, co widzę u Was czasami, jak gdzieś tam wysyłacie mi jakieś projekty do czas na tuning, made in Poland i tak dalej. Widzę bardzo często, że Bawicie się na zasadzie samej końcówki, ja też tak pokazywałem, i wkładacie po prostu tą końcówkę gdzieś. Można to zrobić, znaczy do wzmacniacza, w miejsce, w którym należy to zrobić. Natomiast można pójść o krok bardziej profesjonalnie, jak już chcecie być pedantyczni w elektryce, i założyć sobie takie oto widełki, które potem tylko wsuniesz pod śrubę i będziesz mógł ten przewód zakończyć. O. Gdzie jeszcze takie połączenie Wam się przyda? Jeżeli będziecie chcieli chociażby podłączyć się do akumulatora, na przykład z dodatkowym jakimś urządzeniem, które dołożyliście, gdzieś coś chcecie mieć bezpośrednio na stałym plusie. Dodatkowe, nie wiem, gniazdo zapalniczki, które cały czas będzie pod stałym plusem. Coś będziecie chcieli zrobić zgodnie z... To takie w tym momencie połączenia mogą być jak najbardziej przydatne. No właśnie, jeżeli chodzi o różne rodzaje zakończeń. Przede wszystkim ja jestem zdania tego, że warto byłoby mimo wszystko całość na końcu, jeżeli jest to pod maską, zaizolować, ewentualnie założyć dłuższą termokurczkę, żeby jak najwięcej odciąć możliwości dostawania się wody do tutaj naszego wnętrza, żeby nam tu nie śniedziało, bo to, co jest zamknięte tutaj, nie powinno nam wchodzić w reakcję, natomiast to, co wejdzie tutaj, może powodować szać, może powodować to, że e, przewód gdzieś tam nam będzie chodził, korodował i tak dalej. Do czego dążę? Zobaczcie. O. Chodzi mi o długość styku w środku. Jeżeli za długo utniesz przewód, to on wchodzi tylko tu w tym miejscu. O, a cała ta część tutaj zostaje bez żadnego zabezpieczenia. Po prostu lepiej i warto byłoby zabezpieczyć nasze przewody. Tyle w przypadku łączenia przewodów, jeżeli chodzi o takie proste metody. Można to też robić, no tak naprawdę skręcać kabli może nie. E, można to robić za pomocą różnego rodzaju końcówek e, i takich końcówek naprawdę macie multum. Natomiast samo zarobienie powinno być zawsze profesjonalne i owszem, że można, daj Kuba nożyk zwykły, zrobić to starą metodą i kombinerki. <laughs> Tylko po co się męczyć i po co nie być profesjonalnym? Zaraz Wam powiem, o co chodzi mi. Z takich typowych obróbek do zarobienia kabla, z tego co pamiętam, słuchajcie, to co zawsze mi się podobało w starych latach, to o, nie miał czym, to próbował zrobić tak, tak, tak. O, ile z Was tak robi osób do dzisiaj? Napiszcie. O, i jeszcze tak po starowujkowemu zrobię. O, zobaczcie, po starowujkowemu. Starowujkowemu. O.
No i co zrobiłem nie tak? To przede wszystkim naciąłem za głęboko i uciąłem kilka przewodów i e, kilka drucików miedzianych i zmniejszyłem tym samym przekrój przewodu. Czasami jest to nieistotne, czasami jest to bardzo istotne w zależności od tego, jaką moc on musi przenosić. To, to jest ważne. Więc y, poza tym trwało to dość długo. I czym to się różni w porównaniu do normalnego, jakiegoś profesjonalnego narzędzia, które kosztuje kilkadziesiąt złotych, kilkanaście już na upartego gdzieś możecie kupić? To przede wszystkim tempem, nie? Czekajcie, muszę sobie zmniejszyć, mam mniejsze przewody. O. Ciach, zrobione. Rozumiecie? Chcecie dłuższą część? Proszę bardzo. Ciach. Zrobione. I nie trzeba nic innego tutaj. Zatem to w połączeniu z metodami lutowania i połączenia przewodów bezpośrednio ze sobą, dokładając zarabianie, daje Wam elektryczną możliwość pewnego rodzaju rozwijania się. I tyle na tym krótkim odcinku bym chciał powiedzieć. Jeżeli chcielibyście natomiast nie wygrać, a zakupić takie rzeczy, no to wiecie, że jest link w opisie filmu do Fixero i to jest taki dział dla miłośników czterech kółek, w którym mamy specjalnie dla Was przygotowane sekcje warsztatu przydomowego, te wszystkie rzeczy, które tu są pokazywane przez te odcinki, w najniższych możliwych cenach w sieci. Są to rzeczy od Neo, znajdziecie tam pewnie też coś od Grafita. Natomiast to jest to wszystko, co Wam się przyda. Są tam też pisane artykuły przeze mnie. Możecie je przeczytać w formie takiej cyfrowo-analogowej, bo jednak są niemówione, pisane, o rzeczach przydatnych, które możecie sami zrobić przy aucie. Jeżeli Wam się takie rzeczy podobają, to zajrzyjcie na tą stronę Fixero teraz, zróbcie mi tą przyjemność i powiedzcie, czy taki układ w stronę Wam się podoba, co byście na niej chcieli zobaczyć, czego mniej, czego więcej, e, czy coś może od miłośników specjalnie. Na przykład myślałem ostatnio, że e, super śmietniki zakładane na zagłówek, które wożę ostatnio w autach, zrewolucjonizowały mi e, życie w samochodzie. Może byście chcieli takie od M cztery K Garage. Może. No bo wiecie, już wielkimi krokami zbliża się kolejna walizka M cztery K Garage, a to już niebawem. I no niestety zdajcie sobie sprawę, że kto pierwszy, ten lepszy i może tego więcej nie być, a może to być już ostatnia walizka za mojej kariery wypuszczona. Dobrze, wiecie co macie robić. Trzymajcie się. Cześć!